Biblia i Wiara, Psalm 91. Opatrzność Boża. Kto mieszka pod opieką Najwyższego, będzie przebywał pod osłoną Wszechmocnego. Niech mówi do Pana: jesteś moim schronieniem i twierdzą, Boże mój, Tobie zaufałem, bo On uwolni cię z sideł łowców i wybawi od zgubnej zarazy. Piórami swymi cię okryje i pod Jego skrzydła się schronisz. Jego wierność jest tarczą i obronnym murem. Nie ulękniesz się strachu nocnego, ani strzały za dnia lecącej, ani zarazy nadchodzącej z ciemnością, ani moru niszczącego w południe. Choćby obok ciebie padło 1000 ludzi, a 10 000 po twej prawej stronie, ciebie to nie spotka. Gdy tylko otworzysz swe oczy, ujrzysz zapłatę daną bezbożnemu, gdyż Pan jest twoim schronieniem. Najwyższego uczyń swoim mieszkaniem. Nie dosięgnie cię nieszczęście i plaga nie zbliży się do twojego namiotu. Bo swoim aniołom wydał polecenie, żeby cię strzegli na wszystkich twych drogach. Na rękach będą cię nosić, abyś nie uraził o kamień swej nogi. Zmiażdżysz węże i żmije, a lwa i smoka podepczesz. Skoro mi zaufał, to go wybawię. Ochronię go, bo poznał moje imię. Będzie mnie wzywał, a ja go wysłucham. Będę z nim w nieszczęściu, wyzwolę go i otoczę chwałą. Nasycę go dniami długimi i ukażę mu moje zbawienie. Amen.